Cześć! Się właśnie wita profesjonalny twórca internetowy. I tymczasowo sobie damy kamerkę tutaj. Trochę za dużo. Jakoś tak. Z tej strony Gabora, to jest The Joy of Creation Reborn dwa. W sensie drugi odcinek. Dzisiaj lecimy sobie z Foxym. Jak uda nam się przejść Foxy'ego, to wracamy sobie do Boniacza i Chiki z poprzedniego odcinka. Ale lecimy, bo źle się czuję z tym, że was zostawiłem. Z tym Foxym. Play. Ethic, Ignited Foxy. Dobra, collect file objects, półtorej minuty. Dobra, mamy latarkę. dziewięćdziesiąt sekund na pięć obiektów z Foxym na mordzie. Dobrze, nie powinno być jakoś trudno chyba. Aż ty! Uspokój się. Ej, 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 ej! To była pierwsza minuta, ja zdarłem sobie gardło. Auć! Jak to działa, że jak on na mnie biegnie, to mam na niego świeciąć i uciekać? Jak ma białe oczy, to świeć. A jak czerwone, to co? <laughs> To s- Ale on nas, on będzie mnie doganiał, kiedy będzie chciał i jak będzie chciał. Dobra, tu jest zawsze plakat. I on sobie luźno chodzi po domku. To jest ślepy zaułek, serio? Kiedy ja mam na niego nie świeć? A, dopiero jak biegnie, okej. Jak mam, jak ma czerwone oczy, to padam. Dobra. No bo ta mapa ma ślepe zakątki. Dobra. Okej, tak to działa. Jak słyszę na stopami, to wtedy na niego świecę. Czy po prostu jak słyszę głośne tupanie, to się odwracam. No gościu! Uspokój się, pajacu.
Pajacu.
Dobra, to jest przerażający element tej gry. Dobra. trzydzieści sześć sekund. Spokój się, pajacu. Oż ty! Ej no! Kurde, zaświeciłem na niego, jak mu się nie świeciło. Wyłącz latarkę? Ej, ale zebrałem chyba z cztery przedmioty. Dobra, przynajmniej wiemy, jak ten gość działa. Jezu, ale on tak szybko biega, że to jest przerażające. Boże, on mi przed mordą się triggeruje. Co za typ w ogóle? Trzeba mieć szybką myszkę. Okej, uznaję, że Foxy jest najstraszniejszy z nich wszystkich. Ale on nie zawsze się aktywuje. Ja p... Jezu Chryste, jak ty możesz w ogóle egzystować w takim życiu? On jest najstraszniejszy. Dobrze, że ta latarka od razu łapie, a nie ma problemu z łapaniem triggera na niego. Dobra, i tak nie zdążę. Trzy obiekty mi zostały. A teraz mnie zabije? Tak. Jak biega i na niego nie się nie patrzę, też zabija pipinotę. Ale jest ciężko. Jest naprawdę, kurczę, ciężko. Szczególnie, że gra jest strasznie ciemna. Dobra. To jest przerażające, naprawdę. Najważniejsze jest to, żeby na niego nie świecić, jak się go nie słyszy.
Sajajaj, siadło na mnie. Dobra, spróbujmy bez latarki biegać. Coś się zmieni? No nie łapie triggera teoretycznie, ale łazi za mną. Nie no, łapie trigger, no. Tylko rzadziej. Dobra, no ja nie mam problemu z triggerowaniem, tylko póki co mam problem z szukaniem przedmiotów. To, że on tam łapie trigger raz na jakiś czas, to to nie jest problem, bo wystarczy się wtedy taktycznie obrócić. No on zazwyczaj pojawia się za plecami. Nie no, jeden przedmiot, czterdzieści sekund, please. Mamy, mamy, mamy! We did it, boys! Siema! Ale udało się. Było objective complete, tak? Chyba było. Jezu, jak to jest straszne. Najstraszniejszy jest Foxy, definitywnie. Przysięgam. Ja go jeszcze odgoniłem teraz, ale gość i tak mi wywalił na łeb, bo gdzieś tam chyba, w sensie gdzieś tam kliknąłem A czy D w panice. Jezu, jak się zesrałem. On jest najstraszniejszy. Ale było objective complete, więc we did it, boys. I am proud of myself. Jedziemy dalej. Quit to menu. Czyli Foxy'ego mamy z głowy. On jest prędkością. On z... Wiecie jaką za... Jak ten w czerwonym korytarzu, takim w The Joy of Creation Story Mode. Dobra, Foxy z głowy. Została nam Chica i Bonnie. Ja uważam, że powinniśmy polecieć z Bonnie, bo z nim miałem największy problem. Chikę w razie czego sobie, nie wiem, zostawimy może na drugi odcinek, może na Halloween Edition, bo Halloween Edition było ze Springtrapem, go chyba nie skończyłem. Więc spróbujmy. Basement Ignited Bonnie. Dobrze, łapkujcie, subskrybujcie. Spróbujemy. Z Bonnie było najciężej, póki co głównie dlatego, że nie potrafiłem znaleźć przedmiotów. Co za tym idzie, też on jest bardzo szybko. Przy Bonnie trzeba było dużo skręcać, o ile dobrze pamiętam. Problem jest takiej natury, że, że chyba się nic nie zmieni w temacie braku przedmiotów. Są minutowe podejścia, podczas których nie jestem w stanie nic znajdować. Mamy plakat, pierwszy przedmiot, a ja jestem po połowie czasu. No, Bonnie jest hard totalny. Macie jakieś protipy na Boniacza może? No ja bym się ucieszył, jakby ktoś mi dał jakieś tipy. Jakieś, wiecie, korytarzówki, prawo, lewo, prawo, lo, lewo, dół, środek, spacja. No i to był plakat, już zrobiłem kółko. Boże święty! Zabij mnie, proszę. Przysięgam, już robię kółka. Musisz mieć farta z przedmiotami, też mi się tak wydaje. Jak się zirytuję na Boniacza, to lecimy z Chiką, bo Chica się wydaje o wiele luźniejsza. Tu będzie plakat? No plakatu nie ma, Boże, połowa czasu ja nie mam żadnego przedmiotu. Jakie jest trudne, no przysięgam. Trzeba tu pamięciówę ro robić z tymi przedmiotami, gdzie one leżą. Możesz walić tego Boniacza, Boniacz nie jest trudny. Trzeba po prostu dużo skręcać przy uciekaniu. O, już mnie chyba załączył chyba tryb gonienia się. Nie no, przysięgam. Patrzcie, minutę biegam i żadnego przedmiotu nie zdobyłem. I jeszcze zrobiłem kółko. No nie, no i patrzcie, objective failed. Spróbujmy chociaż... Gdzieś tu jest, co nie? O. Patrzcie, ja nawet gubię się, mając... Co tu się odpier... Oj. Ja się gubię nawet po czasie. Znajdź siekierę? Nie, no nie gadaj, że to jest siekierę? Gość po prostu ma tryb Usain Bolta. No nie, no patrz. Jeden przedmiot znalazłem. Jeden przedmiot.
O, aż ty w dupę się przestraszyłem, myślałem, że mnie nie znajdzie. Jeden przedmiot. One się zawsze respią w tym samym miejscu? No nie, bo ja byłem już kilka razy w tym samym miejscu i nie było tam plakatu w każdym podejściu chyba. Wiem plus minus, gdzie ten gość się respi. O, telefonik. Patrzcie, tu siadło. czterdzieści sześć sekund do końca, już mam przedmiot. Może faktycznie to jest kwestia tego, że one się zawsze respią w tym samym miejscu. Po prostu się trzeba wyłączyć. Widzicie, dwa przedmioty, trzydzieści sekund. Jest okej. Pod Windows plus L? Zaraz sprawdzimy, co to robi. Nie no, jakby się dało go w sumie, że ja nie wiem o czymś takim, może, może serio to jest taka mechanika, że go można na przykład odepchnąć czy coś. Dwa przedmioty jeszcze. Jeden przedmiot jeszcze, ty może odda. Nie wiem, to był telefon, już błądzę. osiem sekund, jeden przedmiot. To czemu się śmieje? Znaczy ja wiem, że się śmieje pewnie ze mnie, bo chuj idzie. Jeden przedmiot, dobra. To ja chcę przynajmniej to przejść, nie mając zrobionych przedmiotów. Może tu chodzi o to, żeby biegać tyłem. Nie, tutaj nie, na pewno. Zaśmiał się ze mnie gość. Już miałem mówić, że go nie ma. Łapkujcie, subskrybujcie. Gabs to mówi, tak? A Gabs mówi dobrze. Może muszę się zaskakiwać samego siebie. Że na przykład zamiast skręcić w lewo, jak zawsze skręcić w prawo. A w prawo jest ściana. Obrzygana jest ta gra, no przysięgam. Jest takie unluko, ja sobie tak bardzo nie radzę. Nawet nie wiem, czego mi brakuje, jeżeli chodzi o czysty przedmiot. A chcę po prostu przejść to nawet ze złym, bez, bez ograniczeniem czasowym, w sensie... Znowu się ze mnie śmieje, to jest chyba jakiś ambient. O, się. Mogę znaleźć zakręt? Oj, oj, ślepy zaułek. Windows plus R. Dobra, sprawdzimy co to... L, przepraszam. Jak będzie się zbliżał, to włącz latarkę, poczekajcie. O k***a. Halo? Bo mnie wylogowało z komputera. <laughs> Pewnie znałem takiego skrótu klawiszowego. Dobra, spróbujmy to zrobić bez ograniczniku czasowego, żeby po prostu to zrobić. Oj, zakręt, potrzebuję zakrętu. Znamy to miejsce. Tu jest ta skrzynka. Czapka, czapki mi brakowało chyba wtedy. Jest... Jest plakat, mamy dwa przedmioty. Chcę to zrobić po prostu nawet bez tego czasu, żeby mieć świadomość, że po prostu to przeszedłem, ale bez ograniczenia czasowego. Biegnijmy sobie w środek bardziej, jest maszyna. Czy tam kasa fiskalna. No już jest objective failed, no. Typowe niestety. Są takie zakątki. Tu był ten plakat. Mamy trzy przedmioty, co nie? Dobrze mówię? Jest czwarty, teczka. To serio to trzeba. Czwarty przedmiot. No to jeszcze jeden, co nie? Jest. Dobra, zrobiłem to poza czasem. Uznajmy, że, że dałem radę. W sensie, no nie będę oszukiwać, bo nie dałem, więc jakoby nie przeszedłem, ale zrobiłem to bez ograniczenia czasowego, więc mam nadzieję, że was to zadowala. Bo mnie tak. Nie zabijajcie mnie za to, że uznałem to jako pseudo wygraną. Teraz zróbmy Chikę. Chikę też spróbujemy przejść normalnie, jeżeli się nie uda, to po prostu przejdziemy jak przejdziemy. Forest Ignited Chica. No dobrze. Ogólnie polecam yerbka. Super jest do picia.
Dobra. A więc tak, Chica trzeba znaleźć dziesięć obrazków, które chyba też są w tym samym miejscu. Dobra, czyli na Chica trzeba było świecić raz na jakiś czas, co nie? Jeszcze osiem obrazków. Dobra, tu jest jakiś obrazek. Tam gdzieś jest. No, trochę Slenderman. Trochę bardzo rzekłbym. Chica nawet nie wiem do dzisiaj, jak działa ogólnie. Wiem, że raz na jakiś czas jak się na nią spojrzy, to jest jakieś, nie wiem, skręcenie śrub. Dobra, cztery z głowy. Chyba ostatnio zatrzymywałem na trzech albo na dwóch. Tam gdzieś jest. Ogólnie fajnie byłoby biegać tyłem, bo wtedy widzę przynajmniej, czy na jakimś drzewie opustoszałem. Nie ma, ale to jest specjalnie tak zrobione, żeby się trzeba było dużo obracać i się gubić. No, znam takie triki. Dobra, tu coś leży. A nie, to kamień. Rokalone dwa K. Zgaś latarkę? Nie no, ja muszę się na nią świecić chyba. Raz na jakiś czas. Dobra, jesteśmy na rogu mapy. Raz na jakiś czas muszę na nią spojrzeć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy na tym polega mechanika tej postaci. Ale to tak nie za często też. To bo na sześciu stanąłem, nie mogę znaleźć więcej. Teraz nawet tego skrzypnięcia nie słychać. Jak na Chikę patrzysz się, to ona się triggeruje, no. Serio? To tak działa? Dobra, jest kolejny obrazek. Mi się wydaje, że właśnie trzeba się raz na jakiś czas na nią spojrzeć, bo inaczej ona przybiega. Jak na Foxy'ego trochę. W ogóle Foxy na takiej mapie byłby creepem strasznym. W takim lesie z Foxym się klepać. Może dobrze, że postać główna nie ma astmy, bo już by umarła cztery razy. Dobra, chyba piętnaste kółko za ten kolejny rysunek na skraju mapy. O, na ogrodzeniu są też rysunki Pipinota. Najgorsze jest to, że jej nie widzę. Że jest to tak ciemno, no wy macie troszeczkę jaśniej, ale no nie będę patrzył na drugi monitor tylko po to, żeby mieć jaśniej. Gra chyba musi być taka ciemna. No, zostało mi ponad półtorej minuty. Jeżeli chodzi o obrączki, w sensie ten, wzdłuż chodzenie to chyba mam z głowy. Pora wbić się bardziej w środek. Ale to jest po prostu chodzenie na oślep. Nawet nie ma żadnej taktyki w tym, co ja tu robię. Tylko losowe się obracanie. Mam nadzieję, że nic nie... A, dotarłem do ogrodzenia, super. No, z Chiką jest najgorzej. Znaczy, no może nie najgorzej, bo najtrudniej uważam, że jest z Bonim, ale jest po prostu trudno szukać tych, tych śmiesznych obrazków. Zostało mi trzydzieści sekund, a cztery obrazki jeszcze. No to jest smutne, bo one sobie na drzewach wiszą, ja chodzę obok tych drzew i dupa. Nawet, o, właśnie, widzicie, właśnie o tym mówię. No ale co, piętnaście sekund. Dupa. Nie ma szans, nie mam pojęcia, może powinienem chodzić, po prostu obracać się wokół każdego tego. Jak na nią nie patrzysz, to się rusza, jak patrzysz, to nie, ale jak z latarką spojrzysz, to dorwie ci dupsko. A, no dobra, a mam pewien pomysł. Pójdę sobie do ogrodzenia i będę się cały czas patrzył w ogrodzenie. Jestem ciekaw, czy po prostu do mnie przyjdzie. Muszę znaleźć ogrodzenie jakieś. Ale to jest ogromna ta mapa, naprawdę. Nie ma jakiegoś M przypadkiem. Dupę, udało mi się siedem znaleźć. No zatrzymuję się na tym samym etapie. Dobra, patrzmy się w ogrodzenie. Zobaczmy, czy coś się stanie. Testy polowe.
Stanie się. Przychodzi. Idź chodnikiem, to znajdziesz na pewno. Właśnie wydaje mi się, że to, że to specjalnie jest tak zrobione, żeby tak nie było. Siedem mi się udało. Jeszcze trzech mi brakuje. Próbujemy, widzowie. Nie odwracaj się, tylko gdy ją usłyszysz. Nie no, obracać się mogę cały czas. Akurat mówię, w tym wszystkim Chica mi najmniej grozi. Uważam, że ona jest najmniejszym zagrożeniem. Spróbujmy chodzić drugą. Może to faktycznie o to chodzi. No to jest już pierwsze rozgałęzienie. Tam jesteś, dobra. No trochę blisko się spotkaliśmy, przyjaciółko. Czy nuggetsy? No zjadłem nuggetsy. Jak gram, jak moim przeciwnikiem w grze komputerowej jest Chica, to na pewno mam ochotę na nuggetsy. Ale trochę słabizna, żebym nie dał rady nawet z Chicą bez progu czasowego. O, jest kolejny obrazek. One chyba, wiecie co? One chyba się nie, nie losują chyba. One są chyba zawsze w tym samym miejscu. Tak mi się wydaje przynajmniej, kurczaki pieczone. Że chyba one są zawsze w tym samym miejscu. Teoretycznie powinien być turetem, który się cały czas obraca. Bo wtedy raz, że będę dużo widział, a dwa, no Chica mnie nie powinna zaskoczyć. O, jest kolejny obrazek. No niby połowa z głowy, a czasem mamy jeszcze sporo. No to, to jest ten z ogrodzenia obrazek. Ach, zostawiam ślady? Chyba nie. O, doszedłem do jakiegoś rozwidlenia, ale to chyba nie jest to samo rozwidlenie. Że to jest to samo rozwidlenie. Dobra, wiecie co? Idziemy taktyką na chaos. Po prostu biegnijmy w środek lasu. O, chyba się opłaciła ta taktyka, bo znalazłem rysunek. Co jeżeli Chica to chłopak? No to wtedy sprawy się troszkę komplikują. <laughs> A tu jesteś, dobra. Trzy jeszcze. Chyba opłaciła się ta taktyka. Mówię, to jest do przejścia, da się w ogóle tego to przejść? Tak ogólnie? Ktoś to przeszedł w życiu? Może to jest unplayable. W sensie unwinnable, unpassable. No, ale z Foxym byłoby fest trudniej. W ogóle zauważyłem, że jest podstawowy Freddy i na przykład jego trudniejsza wersja w postaci Bonniego, później jest podstawowa Chica i jej trudniejsza wersja w postaci Foxy'ego. Nie wiem, czy też tak to odczuwacie. No patrzcie, i znowu zostały mi trzy. Tak jak po prostu w każdym poprzednim podejściu. Mam jeszcze ponad półtorej minuty. Może, nie wiem, Chica ma może na dupie taki obrazek. Po prostu trzeba się zakraść za nią na przykład, choć ona zawsze mnie widzi teoretycznie. No widzicie, no to jest praktycznie chodzenie we mgle. Dosłownie w sumie, bo jest to mgła. Pewno nie drogą, bo drogą już zrobiliśmy kółko. A kolejne rozgałęzienie. Przepraszam oczywiście się tak bardzo, może nie wiem, one się co, co gdzieś chamsko na skrajnym drzewie w skrajnej mapie. Może na tym to polega, no jesteśmy na rogu. No nie wiem, no poniżej półtorej minuty czasu i trzy obiekty. Może bez latarki powinienem biegać. Minuta pozostała. Nigdy nie potrafię zejść poniżej tych trzech, naprawdę. Że one gdzieś na ziemi leżą te te. Nawet poniżej dwóch nie zszedłem. Bałem się... O! Jest coś. Jest! Znaleźliśmy. Wow. Balloon Boy. No to jeszcze dwa. czterdzieści sekund na dwa obrazki. Nie, ale bałem się, że Chica mnie pokona. Najgorsze jest to, że na nią mam najmniejszy pomysł, bo to jest po prostu błądzenie we mgle. Nie jestem w stanie tego określić inaczej niż błądzenie we mgle, z nadzieją, że coś się znajdzie. Co prawda, no zszedłem niżej niż, niż miałem rekordowo, no super fajnie, ale co dalej? Moja orientacja w terenie kuleje pod tym względem. No właśnie, objective failed. Czy, by, czy ja by nie kulała, błądząc po ciemnym lesie z lat... O! Dobra, no to jeszcze jeden w takim razie. Został mi jeden. W czas na pewno bym się nie znać. W sumie no, mam? Mam! Widzowie! Mam! Udało mi się!
Mam! Znalazłem po czasie! Ja to uznaję. Znaczy, no może nie uznaję jako zwycięstwo, ale jest to na równi z Bonnim, bo znalazłem po czasie. Jestem z siebie dumny, bo udało mi się, bo zszedłem poniżej rekordu. G G W P. I również y, jestem dumny z tego, że prawdopodobnie spodobał wam się odcinek ten. Do was mówił Gabor, tu jest Gabor. Łapkujcie, subskrybujcie, nagrywam na streamie Twitch T V Gaborowaty. Linka standardowo w opisie. Łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na streamy. Gabor z tej strony. Yo.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like